Hej, cześć, siemanko, z tej strony Elektryk Polak, a dzisiaj ukażę wam początek nowej serii, a mianowicie ona będzie się nazywać World of Tanks Blitz Czołgi Japońskie. Jak wiadomo, z nową aktualizacją do gry World of Tanks Blitz wszedły czołgi japońskie. Jest ich, jak się nie mylę, 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 czołgów japońskich. W tym jakieś około 10 czołgów, czy 9, tak, chyba 9 czołgów średnich i 4 lekkie. Z czym Kecho, czołg lekki czwartego tieru, schodzi się przy piątym tierze na Chinu i potem jest już tylko jedna gałązka aż do samej dziesiątki, że tak powiem. No czołg, powiem trochę o tej linii. Czołg ten jest po prostu, czołg STB, no jest medem, czołgiem średnim oczywiście, jest najdroższy w grze pod względem expa. 318 750 tysięcy expa trzeba wyłożyć na stół, by mieć ten czołg w garażu. Bardzo dużo jak na czołg średni tego tieru, ale no to nic, no niestety, jak się chce mieć, to będzie miało się. A czołg tier 7, ciekawostka, jest z magazynkiem. Czyli że strzela kilkoma pociskami naraz. Nie tak, że jeden i przeładowuje, tylko kilka naraz i dopiero przeładowuje. Drzewko japońskie. Czołg pierwszego tieru Renault Otsu, to dzisiaj weźmę go tak pod lupę, że tak powiem. No tak, czołg Renault Otsu jest tak naprawdę zmodyfikowanym, zmodernizowanym czołgiem francuskim o nazwie Renault FT. A dokonał tego Otsugata dokonał modernizacji tego czołgu w 1929 i właśnie na jego cześć nazwano go Renault Otsu. No czołg, co można o nim powiedzieć? Jest tak lekkim czołgiem ciężkim, ponieważ jest bardzo wolny jak na czołg lekki. Lecz no ma dobre dosyć działo. No, działo może wywalić aż za, uwaga, za od 30 do 50, a penetracja od 25 do 41 na najlepszym, ale jest możliwość też działa automatycznego, czyli z magazynkiem, 13 mm działo autokanon Type Ho. I ono od 6 do 10, a wystrzeli 76 pocisków na minutę. Jednakże ja wam dzisiaj pokażę najlepsze działo. Czołg waży jakieś 8,8 tony razem z tym działem. Bez tego działa, z pierwszym waży około 8,5 tony.
Pancerz na kadłubie, na przodzie to jest 30, po bokach 30, na tyle 22, pancerz wieży przód 20, boki 20, tył 20. No i tu mamy, o, nie będę wam już dalej truł. Co mogę powiedzieć? Sugerowane wyposażenie do tego czołgu na pewno wentylacja, a system naprowadzenia, jak chcecie, skrzynka z narzędziami, no może być, bo to jest taki czołg dosyć ciężkawy i wolny i po prostu przyda się szybsza naprawa gąsek, żeby nim odjechać i uciec, bo ma słaby pancerz. Podobno ma najlepszą w grze depresję działa. Nie wiem, zobaczymy. Dobra, bez zbędnych ceregieli przechodzimy do bitwy. No i znowu inwazja czołgów japońskich. Tam widzę, Polak jest jakiś przeciwko nam, a z nami chyba nikogo. Dobrze. Mapa kopalnie. No, to jest ta z tą aktualizacją. Takie nowe wejście do gry. 15 pocisków na minutę wystrzeli Renault Otsu. Więc tu myślę, że nie ma większych problemów z szybkością. Jednakże oczywiście jest drugi typ działa, jak wam się podoba działo z magazynkiem, możecie grać działem z magazynkiem. Dobrze, a ja zamieniam się w słuch i gram. Ukażę wam całość tego czołgu. Taka to sytuacja. Trochę powiem. Jak widzicie, jest bardzo wolnym czołgiem, jak na swój tier. Powinien być szybszy, no ale no niestety. Nie ja go konstruowałem. Kurczę, nie trafiłem. Nie ja go konstruowałem, więc nie wiem. No nie, nie trafiony. O, tu widzę.
I dostał. No i padł. Renault Otsu, pierwszy fragens dla mnie. Inwazja japońska w tym tygodniu będzie, bo to nowa aktualka, to już oczywiście trzeba przetestować nowy czołg. Nowe czołgi. Drugi pokonany. I se powoli będę kaptował bazę. Bitwa będzie raczej wygrana. Myślę, że tu nie będzie jakichś niespodzianek. Są dwa wyjścia, pojechali. A jak? Rykoszet. No nie no. Cóż to z tym działem jest? Jakieś takie słabe jak... Aj. Utrzymałem kilka pigułek, ale myślę, że nic się nie stało. Dostał po gąskach.
Jeszcze raz i pójdzie w piach. To musiał poczuć.
Jak ktoś tam kaptuje sobie bazę. Widzę, że to chyba nie będziemy poszukiwać pana schowanego. T1. No to zwycięstwo jest na naszą korzyść. No to tak to wygląda w praktyce ten czołg wolny. Działo takie dosyć dobrawe ma. Wolny obrót wieży. Depresja spora w dziale. Pancerz jako taki. Na swoje tiery daje radę. I to tyle no w tym odcinku. Jeżeli się podobało, oczywiście łapka w górę. Subskrypcja mile widziana, jeżeli pierwszy raz na kanale. I do zobaczenia w następnym odcinku. Będą to drugie tiery już japońskie. Dobrze, dziękuję za uwagę. Cześć, papatki.